Witajcie, moi drodzy, niedziela trzynastego października. Pada sobie deszczyk, no ale mnie to nie zraża. Przyszedłem poszukać grzybków. Pierwszy jakiś taki, o, maślak, ale z góry liceum, a z dołu nawet gorzej niż muzeum. No więc nie będzie to pierwszy grzybek. Nie pójdzie do koszyka. No jest kolejny kandydat. To jest czernidłak podwinięty. Ja tam gdzieś na kanale mam parę lat temu filmik, że on jest niejadalny, a może być trujący. No i wszystko się zgadza, jak już się psuje, bo on tak, taki czarny od dołu się robi, wtedy już jest niejadalny, a może być trujący. W szczególności w połączeniu z alkoholem. Natomiast jak jest młody, to jest bardzo smaczny i delikatny. Trzeba uważać, bo jest kruchy. A ten, ten jest ładnie wyrośnięty. Tam jeszcze jakieś dwa maślaki wpadły, ale niezbyt okazałe. No i są przy ścieżce kolejne maślaki. Przede wszystkim to sprawdzę, czy są zdrowe, ale wyglądają mi na takie. Dwa duże, jeden mały. No, to ślimak go obrobił, ale to nieważne. O, to to nawet podgrzybek brunatny. Teraz nazywany podgrzybem brunatnym. No, to ładnie się zaczyna. Sobie będę zbierał maślaki, będę od razu obierał, żeby się nie kleiły do innych grzybów. No moi drodzy, no to są takie młode sosenki. No i tu maślaków jest sporo i to będzie, będzie to trwało, to zbieranie, segregowanie maślaków, czy są zdrowe, czy nie. Z tego wszystkiego nie będę nagrywał. Maślaka po maślaku. No tam zebrałem kilka maślaków. Idę dalej. Ze sto metrów nic. A tu teraz są podgrzybki zajączki. Grzybek zajączek jest taki zielony z góry i taką żółtą seredynową gąbkę ma od dołu. No. Ten to już jest za stary, spleśniał. Podobny jest do niego podgrzybek złotawy, on ma taką popękaną skórę na kapeluszu. No i zbierzemy tego jednego. Ten niech tu zostaje, nie gnije. Znowu kawałek nic. No ale jest kolejny podgrzybek brunatny. No.
W koszyku już dno zakryte. Krążę dalej. Deszczyk raz pada mocniej, raz słabiej. Ja jestem dobrze ubrany, dziś długi rękaw, dres, czapka na głowie. Deszczyk mnie nie przeszkadza. Znowu kawałek nic. A tu mamy dwie opieńki wyrośnięte. No nie wiem, jak ktoś to ogląda i słucha mnie. Ostatnio tam jakaś jest nagonka na maślankę wiązkową, która jest podobna do opieniek i jacyś pseudoeksperci twierdzą, że jest śmiertelnie trująca. No to są bzdury. No, ona jest niejadalna, bo jest po prostu gorzka, niesmaczna. No ale to jak komuś gorzki smak nie przeszkadza, może jeść. No, ja, ja jej nie zbieram, nie jem, bo nie dałbym rady. No. No tu się obejrzałem. No. Z kolei muchomorki rdzawo-brązowe, kiedyś nazywane mglejarkami po chwiastyni. I deszczysko leje, no kończę ten filmik krótki, bo mi zaleje aparat całkiem. No parę kroków dalej. Przy takim wyschniętym bajorku, no to jest straszne, bo te zwierzaki nie wiem, gdzie będą miały wodę pić. Ale nieważne. Kozaczek szary. Kiedyś w tej nomenklaturze, w tej literaturze mykologicznej to się nazywał koźlarz zmiennokolorowy, bo on od białego do czarnego, poprzez właśnie różne odcienie szarości, brązu, zielonawy, mógł być niebieskawy. Teraz to nie, nie wiem, w ostatnich tych atlasach grzybów to go nie widuję, chociaż on jest bardzo popularny w Polsce. No ale to niech będzie, że szary. No znów kawałek nic. Mam kozaki czerwone. Tutaj ten pierwszy zwrócił na mnie uwagę i tak go znalazłem, jak tu go widzicie. On był nadgryziony przez ślimaka i jest przewrócony. Ktoś, ktoś lub coś go kopnęło. Najprawdopodobniej tutaj jest szlak migracji saren, łosi, może i dzików. One nie zbierają grzybów, jedzą bardzo rzadko. Po prostu szło jakieś zwierzę i kopnęło, bo nie wierzę w to, że grzybiarz szedł i kopnął takiego kozaczka czerwonego. Ale teoretycznie to jest możliwe.
Tam, tam dalej jest taki mały, no ledwo go widać. No, w koszu powoli coś się dzieje. Kawałek znowu nic, nie licząc jakichś gołąbków. Tu mam dwa maślaki pstre. Maślak pstry nazywany jest również bagniakiem w niektórych rejonach Polski. I tu akurat muszę przyznać, że w internetach rozwodzą się o nim, że to smaczny grzyb jadalny i z tym się zgadzam akurat. Aczkolwiek tam porównywanie, że tam płachetka czy, czy, czy bagniak smaczniejszy jest od borowików, no to chyba piszą tak, żeby zaszokować czytelników. No ale, ale tak czy siak jest to smaczny grzyb jadalny. No kochani, już na sam koniec wracając na mojej ulicy, mam jeszcze dwa podgrzybki złotawe. Takie to dzisiaj zbieranie. No, moja ulica. Podsumowanie, pogoda paskudna, no ale przeszedłem się. Coś tam się zebrało, no prawdziwków nie było akurat dzisiaj. No ale nie zawsze są. Są tak po takich stricte prawdziwkowych miejscach nie chodziłem. A i tak uważam, że lepsze jest w deszczu grzybów zbieranie niż kiepskie w gałę haratanie. Tak, wczoraj graliśmy z Portugalią, przegraliśmy jeden trzy, a mogło być i z dziesięć do jednego. No to mieliśmy te dwie szanse. Pan Świderski, no to nie wiem, albo strita ma, albo słaby był bardzo. Jak. W ogóle mamy dwóch piłkarzy na poziomie wysokim, pan Lewandowski i Zieliński, z, z tym, że Lewandowski to już schyłkowa faza kariery, tam jest, jakby nie ćwiczył i tak dalej. Problem jest, że od lat, od lat nie umiemy grać w obronie. Gdybyśmy umieli grać w obronie, to by było jeden zero dla nas, albo chociaż jeden jeden. A to tak jest, że kiedyś, kiedyś ci dziennikarze, niby eksperci narzekali, że nie umiemy grać w piłkę, podawać, utrzymać i grać atakiem pozycyjnym, no to to się poduczyliśmy, a zapomnieliśmy o obronie. No, jest tak jest. I teraz będziemy grali z Chorwacją i z taką grą, to jak będzie remis, to będzie naprawdę wielkie osiągnięcie. No, ale niech każdy robi to, co umie najlepiej. Ja lubię zbierać grzyby i to mi wychodzi dobrze. Lubię też muzykę robić, też mi, też mi to wychodzi w miarę dobrze. A Was pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie, cześć.